Witam na kanale AMO SZNUREK. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak wykonać taką serwetkę malutką. Malutką, dlatego że tylko na potrzeby filmów. Najważniejsze w tej serwetce jest wykończenie płatki, które bardzo fajnie układają się w prawą stronę osobom praworęcznym, a osobom leworęcznym płatki będą układały się w lewą stronę. Będę pracowała tutaj na półsłupkach. Tu mam troszeczkę większe serwetki. Pracowałam troszeczkę innym ściegiem. Co jest najważniejsze w tej serwetce? No oczywiście te wykończenie i tak naprawdę multum możliwości wykończenia, bo możemy pracować na dwóch oczkach, czyli bawić się tutaj wysokością tych płatków. Taka wysokość na 5, 4, 5, 4, 5, 4 oczka łańcuszka, albo taki sposób nieregularny, na przykład 3, 4, nie, 3, 5, 5, tu jest 4, gdzieś była chyba szósteczka, to jest taka szósteczka wysoka. Zobaczcie, jak jest nieregularnie, też jest pięknie. Tutaj na potrzeby filmów będę pokazywała Wam, <laughs> pokażę Wam, jak wykonać w taki właśnie sposób nieregularny. Pracowałam sznurkami firmy Olinki. Tutaj producent zaleca szydełko 8 i 10. 10 według mnie byłoby szydełkiem za dużym, bo dziesiątka tak naprawdę nadaje się do sznurków z rdzeniem, czyli tych sznurków grubych. To jest sznurek bawełniany bez rdzenia. Ma taki malutki rdzeń, taką niteczkę, ale to jak gdyby nie ma wpływu na grubość tego sznureczka. Ja pracowałam szydełkiem numer 8, ale szydełko numer 7 myślę, że też będzie ok. I oczywiście można ten sznurek prać w niskich temperaturach i można leciutko podprasować. Bardzo lubię te sznurki, one są bardzo takie soczyste, troszeczkę takie w stylu takim melanżu, bo ten jeden kolor pomarańczowy tak naprawdę składa się z trzech kolorów: czerwony, pomarańczowy i żółty. I wychodzi nam tutaj taki piękny, soczysty kolor, troszeczkę bardziej tak w pomarańcz. Tu mamy kameleon niebieski, a to jest chyba kokosanka, taki biały, troszeczkę taki biały, brudny, bardzo fajny kolorek. To co? Zaczynamy. Krótki opis, krótki instruktaż tego, jak zrobić małą, szybką serwetkę z półsłupków i przechodzimy do Sedna wykończenia tej serwetki. Oczywiście to też może być wykończenie w dywanach, w malutkich serwetkach, a może gdzieś wykończenie w bieżniku. Także tutaj tym ściegiem można się bawić przy wielu udzierkach. I tak naprawdę chciałabym odczarować łańcuszek, bo z łańcuszka bardzo dużo fajnych rzeczy można zrobić. Zapraszam. Zaczynamy od Magic Ring. Wchodzę pod pętelkę, przekładam nitkę roboczą, podtrzymuję tutaj, aby mi się nic nie podpruło, nie uciekło. I oczko łańcuszka do góry, jestem zabezpieczona. Wyciągam nitkę ze środka, bo już się skrzyżowała. I przechodzę do 6 półsłupków na Magic Ring. Dwie pętelki, pierwszy półsłupek, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty. Zamykam Magic Ring. Odliczam sobie od tej pętelki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. W tym oczku zrobię zamknięcie. Wezmę mniejsze szydełko. Wbijam się od tyłu, przekładam pętelkę, moje oczko. Ok. Mogę trochę podregulować to oczko. Krzyżuję nitkę tutaj z tyłu. Przełożę ją do przodu pod tym samym oczkiem. Ok. I wchodzę od tyłu, zamykam się do półsłupka i mam pierwszy półsłupek oszukany. W każdym oczku zrobię po dwa półsłupki. Pierwszy i jeszcze raz drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty. Czyli w każdym oczku po dwa. Z sześciu będę miała 12 półsłupków. Drugi rząd to w każdym oczku jest zwiększenie. Wszystko jest razy dwa. Przechodzę do rzędu trzeciego, zamknę ten rząd, wbijam się od tyłu, przekładam pętelkę do tyłu, reguluję, żeby to oczko jednak miało odpowiednią wysokość.
Krzyżuję nitkę roboczą z tyłu, przekładam ją do przodu i od tyłu robię skręt i zamykam się jak do półsłupka. W trzecim rzędzie to sekwencja takich trójek, czyli raz i dwa razem w jednym oczku, trzeci półsłupek już oczko w oczko osobno. Pierwszy i drugi jeszcze raz w tym samym oczku i trzeci osobno. Raz i dwa zwiększenie, trzeci osobno. Raz i dwa, trzeci zwiększenie. Ile będziemy mieć oczek na końcu? 6 razy trzeci rząd, czyli 18. Jest tu bardzo łatwo policzyć, nie musimy tego liczyć na piechotę. Pierwszy i drugi razem, trzeci osobno. I spotykamy się na końcu. I kończę trzeci rząd. 1, 2 razem zwiększenie. Ostatnie oczko trzecie. A może być większe sztył. A nie, jednak nie. Wbijam się w pierwsze oczko szczytowe, przekładam pętelkę i zamykam. Wbijam się z przodu, przekładam nitkę roboczą. Od tyłu krzyżuje mi się ładnie. I pierwszy półsłupek, czwarty rząd to będą czwóreczki. 1 i 2 zwiększenie, 3 i 4 osobno. Pierwszy półsłupek i drugi w tym samym oczku, czyli zwiększenie, 3 i 4 już osobno. 3, 4. Kolejna sekwencja. Raz i 2, 3, 4. 1 i 2. Zwiększenie, 3 i 4. Ok, spotykamy się na końcu, zrobimy sobie jeszcze rząd piąty i przejdziemy już do wykończenia naszej serwetki. Ok. Zamykamy rząd czwarty. Reguluję oczko, krzyżuję, wbijam się z przodu, przekładam. Przechodzimy do rzędu piątego. W rzędzie piątym będą tak zwane piątki.
Pierwszy półsłupek i drugi. Oj, ciężko. Razem mamy zwiększenie. Raz i dwa, 3, 4, 5. Kolejna sekwencja. Raz i dwa, 3, 4, 5. 5, piąty rząd razy 6 półsłupków na początku. 5 razy 6 to będziemy mieli równiutko 30 oczek w rzędzie piątym. Raz i dwa, 3, 4 i 5. I powtarzam sekwencję. Raz i dwa, 3, 4 i 5. Ok, spotykamy się już na końcu i przechodzimy do wykończenia. Ok, pokażę Wam teraz, jak wykonać te płatki. Zwróćcie uwagę, że tutaj przy tym wzorze pracowałam już na tych płatkach w nitkę tylną. Dzięki temu ładnie mi się tutaj zaznaczyła ta linia ostatniego rzędu. To nie jest sztywna zasada, możecie oczywiście pracować, pokażę, pod pełnym oczkiem lub w tylną nitkę. Jeśli będziecie pracowali w tylną nitkę, te pierwsze niteczki dadzą nam właśnie taki efekt. Na serwetce mam 30 oczek. Mogę sobie podzielić to na jakieś sekwencje, na przykład po 5 oczek, tak? Bo idealnie 30 na 5, więc na przykład 6 jakichś piramidek mogę zrobić, czyli coś, co będzie miało 3, 4, 5, 4, 3 oczka. Ja zaraz wytłumaczę, co z tymi oczkami. I wyjdą nam takie piramidki, ale też możemy pracować troszeczkę na takiej zasadzie, jak nam się podoba, czyli coś, co jest nieregularne. Tutaj mam raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, 6 oczek, ale ta serwetka jest większa, ma większą średnicę, więc i płatki mogą mieć tak mniej więcej do 6 oczek wysokości. Tutaj zrobię maksymalnie 5 oczek wysokości, tak żeby po prostu płatki nie były za bardzo takie dominujące do tej małej serwetki. I co? Pracujemy tak, jak nam tutaj nasza kreatywność podpowiada. Ok. Zamykamy się troszeczkę tak właśnie do oczka tylnego. Już pokazuję, o co chodzi. Musimy zostawić te oczko, tutaj tę pętelkę przednią z przodu, więc wbijamy się pod dwie te pętelki, pod pełne oczko szczytowe, przekładamy nitkę roboczą do tyłu Tak samo regulujemy wysokość tego oczka. I uwaga, wbijamy się w tylną nitkę, bo tę przednią nitkę zostawiamy. Nie wbijamy się tak, tylko w tylną nitkę. Oczywiście, jeżeli chcecie pracować pod pełnym oczkiem, to oczywiście też możecie jak najbardziej. Przekładam z tylnej nitki nitkę roboczą i zamykam się jak do oczka ścisłego. Zrobię sobie teraz płatek o wysokości 3 oczek, czyli zrobię 3 oczka łańcuszka i czwarte takie techniczne, zaraz wytłumaczę, ale ja tego czwartego oczka nie liczę po to, aby później się nie pomylić. Czyli 3 oczka łańcuszka, buduję się do góry, raz, dwa, trzy oczka ścisłe muszę zrobić. Dlatego nie liczę tego czwartego, bo wiem, że tutaj muszę zrobić 3 oczka ścisłe. Jak zacznę liczyć czwóreczki i tak dalej, to mi się to wszystko pomyli. Mam łańcuszek na 3 oczka wysokości. Ten jest techniczny, nie liczę go. I przechodzę do kolejnego oczko ścisłe raz, ścisłe dwa, oczko ścisłe 3. I teraz sprawa bardzo ważna, aby nam się nie porobiły dziury takie wysokie w tej serwetce, takie prześwity. Robię jeszcze jedno oczko ścisłe, wbijam się tutaj u podstawy, jeszcze raz tu, gdzie wychodził mi ten cały łańcuszek, gdzie bardzo ciasno, nitkę roboczą raz, ścisło, cyk. Przechodzę do kolejnego oczka. Tu miałam 3, to teraz zrobię sobie 4, czyli tego nie liczę, bo to jest oczko ścisłe. I teraz 4 łańcuszka, raz, dwa, 3, 4. Taki techniczny, bo zwróćcie uwagę, on tutaj musi się zakręcić ładnie do poziomu. Ja go nie liczę. Mam dodatkowy. 4 oczka ścisłe. Raz, dwa, 3, 4 zrobiłam. Wbijam się W tę nitkę i w te oczko jeszcze raz. Cyk, w dziurę. Raz, dwa, trzy, ścisły. Przechodzę do kolejnego oczka, w tylną nitkę. Cyk i takie oczko ścisłe. Tu było 3, tu były 4. Zrobię sobie teraz 5. Raz, dwa, trzy, 4, 5. Dodatkowy techniczny. 5, więc 5 oczek ścisłych. Raz, dwa, trzy, 4, 5. I muszę tutaj jeszcze raz tak ładnie się zamknąć. Co by było, gdybym tego nie zrobiła? Zwróćcie uwagę. Na razie tego nie róbcie. Takie dziury tutaj by nam wyszły. Dosyć tak te oczka byłyby naprężone. Przerobiłam próby i nie było to ładnie. Jeszcze raz się zamykam. Tu pod tę pętelkę, w dziurę. Raz, dwa, trzy. Oczko ścisłe w kolejnym. No i teraz mogę sobie zadecydować, czy robię 3, 4 czy 5. Zrobię sobie jeszcze raz piąteczki. Raz, dwa, trzy, 4, 5. Dodatkowo raz, dwa, trzy, 4, 5. Bardzo ważne zamknięcie w tę poziomą nitkę, w dziurę. Raz, dwa, trzy. Ścisły, kolejne oczko ścisły. Było 5, zrobię 4. Raz, dwa, trzy, 4. Zakręcam się, buduję się do góry. Raz, dwa, trzy, 4. Bardzo ważne zamknięcie w dziurę. Raz, dwa, trzy. Kolejne oczko. Mogę sobie teraz zrobić jeszcze raz łańcuszek z 4. Raz, dwa, trzy, 4. Dodatkowy do zakrętu. 4 ścisłe. Raz i dwa, 3 i czwarty. Zamykam się do dziury. Hop. Raz, dwa, trzy i przechodzę do kolejnego oczka. No zobaczymy, co nam wyszło.
O, to jest super. I tak co jakiś czas sprawdzam sobie, czy po prostu w jednym miejscu nie mam za dużo takich wysokich płatków albo same niskie. Więc robię sobie teraz tak zygzakiem na zmianę, tak jak mi się to podoba. Oczywiście, jeżeli macie teraz serwetkę większą, do 10, do 11 rzędów i tak dalej, a to oczywiście dziergając tą metodą, to pamiętamy, że w 10. rzędzie mamy sekwencję dziesiątek, więc liczymy dziesiątki raz i dwa do 10, raz i dwa oczywiście zwiększenie. Możecie sobie podzielić tę serwetkę na przykład na 6, dlatego że zawsze to będzie podzielne, bo na samym początku było 6. I wyjdzie Wam na przykład 10 płatków w 10. rzędzie po 6 oczek, czyli będą raz, 2, 3, 4, 5, 6. I możecie sobie tutaj po prostu jakieś wzory ustawić, może coś na zasadzie jakiejś piramidki, albo naprzemiennie co drugie oczko, czyli na przykład 4, 5, 4, 5 i to będzie dosyć taka regularna ta serwetka. Także tutaj macie dowolność. Zobaczymy, co tutaj. Co ja tutaj zrobiłam. Aha, no i tu jest właśnie sytuacja. Raz, 2, 3, 4, 5. Raz, 2, 3, 4. Raz, 2, 3, 4, 5. Raz, 2, 3, 4. Raz, 2, 3, 4, 5. Raz, 2, 3, 4. Czyli pracowałam na dwóch oczkach. Robiłam czwóreczki, piąteczki, 4, 5, 4, 5, 4, 5. Wyszło wręcz równiutko, idealnie. No może, och, przepraszam Was, nie zamknęłam do końca sznurka. Tutaj mamy właśnie taką nieregularną ilość tutaj, wysokość tych oczek, także tutaj mam raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, 5. Także tutaj sobie skakałam tak, jak mi to się podobało. Ok, spotykamy się na końcu, zamkniemy i będziecie mogli się pochwalić, co Wam wyszło. No i już mam prawie koniec. Jeszcze tu się zamknę tym oczkiem ścisłym przez 3 pętelki. I teraz zwróćcie uwagę. Oczywiście można je podprasować, one się bardzo ładnie ułożą. Mi akurat się podoba, że tak troszeczkę one odstają, ale jak przeprasujecie, to się ładnie położy na sztywno.
Nawet jeżeli zrobię tutaj oczko ścisłe, się zamknę. Ja myślę, że tutaj jeszcze na końcu można wcisnąć jeszcze jeden ten płatek w tym oczku takim zamykającym. I tu nitka tylna jest dosłownie naprawdę na tyłach. Bardzo ciężko się do niej dostać. Raz, dwa, trzy, cztery, no dobra, pięć. I idziemy w dół oczkami ścisłymi. Jeszcze jedno oczko mi zostało. No trochę czasu zajmuje takie wydzierganie całego rzędu tych płatków. Biorąc już jeszcze pod uwagę takie większe średnice serwetek, no to trochę roboty jest, ale zwróćcie uwagę, że tak naprawdę powiększamy swoją serwetkę o raz, dwa, trzy, cztery rzędy. Zobaczcie. Ja Wam tu odmierzam. Raz, dwa, trzy, cztery. Ona jest o 4 rzędy wyższa, więc mamy już tak po prostu bardzo dużą serwetkę. Tu cyk, aha, jeszcze w dziurkę. Zamknę. Ok. Wyciągam ostatnie oczko. Wezmę je tutaj z tyłu gdzieś, przeplotę. Ok. Oczywiście jakoś to później trzeba podszyć, wzmocnić. No tylko tak na razie. Co jest fajne w tych płatkach, że one jakoś tak fajnie się układają na prawą stronę. Myślę, że osoby leworęczne będą miały serwetkę z płatkami układającymi się na lewą stronę, więc bardzo fajnie. Będzie można w ten sposób zidentyfikować, kto jaką ręką pracuje. Ja jestem zadowolona, mi się bardzo podobają te serwetki. Oczywiście środek serwetki może być inny, mogą to być ściegi jakieś takie bardziej wymyślne, mogą to być zwykłe słupki, półsłupki nawijane. A tutaj na potrzeby filmów zrobiłam po prostu półsłupki. Mam nadzieję, że Wam się wykończenie podoba. Zapraszam do wspólnego dziergania. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do subskrypcji, do lajkowania i do zobaczenia. Cześć!